Naszym celem tak długoterminowym jako instytucji Rzecznika Praw Pacjenta jest to, aby te osoby nie mogły funkcjonować, nie mogły zarabiać, nie mogły żerować na pacjentach, a niestety obserwujemy i głośny przykład medialny pana Oskara D., który właśnie niestety żerował na pacjentach, diagnozował choroby onkologiczne, przypisywał cudowne metody, przepisywał cudowne suplementy diety, czym doprowadził między innymi do śmierci jednej ze swoich osób, pacjentek, która mu zawierzyła. Stąd właśnie nasz długoterminowy cel jako instytucji Rzecznika Praw Pacjenta, żebyśmy pozyskali kompetencje, których na razie nie mamy, żebyśmy mogli w sposób administracyjny nie pozwalać tym osobom, tak jak zmiana prawa, żebyśmy w sposób administracyjny, tak jak i przy piramidach finansowych, czyli przy oszustwach finansowych, jak Amber Gold na przykład, żebyśmy w sposób administracyjny jako instytucja Rzecznika Praw Pacjenta powstrzymywali tego typu szarlatanów i oszustów, żeby nie żerowali na pacjentach.
Czyli zmiana prawa jest potrzebna.